Śnieg.
Siemano.
Cześć. Witamy na kolejnej podróży.
Witamy Was z Kasprowego Wierchu. A dzisiaj wjechaliśmy kolejką ze względu na, na to, że jesteśmy już tutaj trzeci dzień. Troszkę już pochodziliśmy po górach. Jesteśmy trochę już zmęczeni, no i daliśmy sobie, pozwoliliśmy sobie <laughs> wjechać kolejką. Planujemy przejść do Czerwonych Wierchów szczytami. A czy to się uda, to się okaże. Jak na razie widoczność trzydzieści metrów.
Mleko przed nami.
<laughs> Mleko jest. Także pozdrawiamy z Kasprowego i zapraszamy do oglądania. Takie mamy piękne widoki. A tam jest świnnica. I cyk. Przypomina mi się Babia Góra w lipcu w tamtym roku. Też tak było. Zimno i, i w chmurach. Wieje! Strasznie wieje. Ale jak, jak się przyjrzeć, tak fajnie prze, wiatr przegania przez górę chmury. Patrzcie, kolejne góry się wyłaniają.
Tam jest. Tam, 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 tam.
Jak zapraszamy do subskrybowania, lajkowania i komentowania naszego kanału na podróżach. I po błocie.
I jak ci się Julia podoba?
Błotko fajne.
Popatrz tu, jakie fajne skały. Bliziutko brzegu i nie po błocie.
Mokie.
<laughs> Nie wiem. Cały czas idziemy i go nie ma, ale będzie na pewno. <clears throat>
No właściwie to tak. Ja chciałam zauważyć, że ja ten plecak mam prawie
Co? Dzisiaj powiedz ładnie.
Słabe góry, nie da się spocić.
Tak jest.
Jednego na pół. Musy? Ktoś będzie chciał? Ju, nie to co Julia. Prób. Jeszcze.
Jest fajnie. Zmęczona?
Chyba no.
Szymon, siadasz?
To tutaj pół godziny.
Tu jest pół godziny.
Tutaj mamy przystanek.
Tata mówi, że y, jak będziesz chciał, to na Giewont wejdziecie. Ja z Julią nie wchodzimy.
Ja chcę.
Ale to zależy, jak będzie kolejka.
Na wyciągnięte.
I schodzimy z Kopy Kondrackiej. Idziemy teraz w kierunku Giewontu. A nie pokażę wam, pokażę wam, ale tak nie widać.
Ja nie mogę.
Niestety pogoda dzisiaj nam nie sprzyja do końca. Pochmurzono jest, pochmurnie jest bardzo mocno. Plan był pójść dalej do Doliny Kościeliskiej, ale przy takiej pogodzie nie ma to najmniejszego sensu. I schodzimy tutaj pod Giewont. No i później w dół
Na Kuźnicę.
na Kuźnicę. A może jak nie będzie kolejki, to z Szymonem polecimy raz dwa na Giewont. O, jak pięknie. Na Giewont dwadzieścia minut. Ostrożnie i mocno łańcuchy trzymaj. No to idź. No jesteśmy. Szym.
No.
Chodź. Idziemy.
Pokonaliśmy łańcuchy. Pioneczek. Idziemy dalej. No ciekawe na zegarek, że nie spojrzałem, ile szliśmy, nie? Oj, piękna kosa drzewinki, jak ja lubię te rośliny.
Od tamtej przełęczy dwie minuty.
O, o, nasze baby są. Jak nasz czas, bo nikt nie patrzył na zegarek.
Druga jest dziesięć.
To ile nam to zajęło?
Nie wiem.
czterdzieści.
Umy.
Co?
To biegiem było? Jeden bieg, bo dziewczyna tak no, to biegną.
Dobra, schodzimy do Kuźnic. Niebieskim szlakiem. Dwie godziny. Patrzcie, jak widać ten. Przesiadkę na Kasprowym. O tam, prosto. O, jeszcze poczytam.
Wynika z tego, że ty uwielbiasz.
Nie biegam.
No lubię. A ja lubię jeździć samochodem bym.
Nie biegam samochodem ogólnie.
To wiem.
A co to wyjmuje?
Chodzimy w las.
I wchodzimy w ciemny las.
Ładnie. Nie.
Żeby mu w oczy strzelić.
To był pożar. Jakiś dach jeszcze.
Czemu burza była?
Nie wiem. To schronisko się paliło niedawno. Był pożar, widać dach.
Ale już w remoncie chyba. Teraz mama kameraman. Dwie godziny. No do Kuźnic. Godziny.
Gdzieś jest.
Oj, jak idzie, <laughs> jakby ją wszystko bolało. A jak z górki, to normalnie nie możemy go dogonić, leci.
Na dzisiaj już kończymy.
Za nami rondo w Kuźnicach. Tu się kończy dzisiejsza nasza podróż po szczytach. Wjechaliśmy kolejką, poszliśmy na Kopę Kondracką. Stamtąd z Szymonem zalecieliśmy raz dwa na Giewont i zeszliśmy z powrotem do Kuźnic. Kółko takie koło szesnastu kilometrów. A czasu już nie pamiętam, ile to zajęło. Ale sporo, sześć godzin.
O dziesiątej wyszliśmy po...
Także dziękujemy, że wytrwaliście do końca i do zobaczenia na kolejnej
Podróży.
Bajo!
Bajo. Jeszcze